Kinga Rusin 50 litrów zapisała się w pamięci telewidzów jako prowadząca programu Agent Gwiazdy oraz Dzień Dobry TVN. Echem w internecie odbił się jej udział w jednej z hollywoodzkich imprez, na których bawiła się inaczej z brytyjską piosenkarką Adele czy Leonardo DiCaprio. Teraz gwiazda TVN postanowiła opublikować w sieci nagranie, które przeraziło jej wielbicieli. Co się na nim znalazło? Kinga Rusin 19 stycznia udostępniła na Instastories nagranie, na którym jedzie na galopującym koniu brzegiem morza. Obserwatorzy prezenterki zmartwili się, że jej koń nie chciał się zatrzymać. Gwiazda postanowiła odpowiedzieć na te obawy i uspokoić odbiorców. Po wczorajszym filmiku na Instastory, z konnej przejażdżki po plaży, mnóstwo pytań. Zbiorowo odpowiadam, dziękuję wszystkim za troskę, mój cisawy koń, Django, po tym cwale, zamieszczam raz jeszcze w galerii, jeśli ktoś przegapił, ostatecznie się zatrzymał, chociaż nie miał wędzidła. Zareagował na mój głos i dosiadł. O tym, że Rusin lubi jazdę konną, wiadomo nie od dzisiaj. Celebrytka często publikuje w mediach zdjęcia z ukochanymi zwierzakami. Systematycznie jeździ więc konno, a jako wprawiony jeździec bez problemu opanowała sytuację. Przy okazji wpisu dotyczy jeździectwa dziennikarka zdradziła, gdzie jeździła konno do tej pory. Okazuje się, że na końskim grzbiecie zjechała prawie cały świat. W taki sposób przejechałam konno przez góry Smocze w RPA, przemierzałam złote plaże Sumby, jeździłam po argentyńskich pampasach i po szerokim na kilkaset metrów tamtejszym wybrzeżu atlantyckim, a ostatnio galopowałam z żyrafami po pustyni Kalahari. Za każdym razem wrażenia niezapomniane. Prezenterce można więc pozazdrościć niesłabnącej pasji oraz możliwości na jej kontynuowanie.